Jak Ania zamieniła swój wygląd i swoje samopoczucie ok na wow, dzisiaj będzie właśnie w tym odcinku. Także jeśli czujesz, że Twoje ubrania, Twoje zestawy są takie ok, ale wiesz, że mogłoby być o wiele, wiele lepiej, zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka i do pozostania ze mną. Ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem stylistką od 21 lat i pomagam właśnie kobietom 40+ w doborze ubrań tak, aby czuły się wspaniale, cudownie każdego dnia, a nie tylko, wiecie, ok. A to jest mój kanał, w którym właśnie pokazuję Wam moje inspiracje, dzielę się moim spojrzeniem na modę, moimi przemyśleniami, jak i właśnie moim 21-letnim doświadczeniem stylistki, która pomogła już setkom kobiet stworzyć właśnie swoje wymarzone szafy. No i słuchajcie, ostatni odcinek bardzo Wam się spodobał, gdzie pokazywałam Ani zmianę. I dziękuję Wam za wszystkie pozytywne i w ogóle jakiekolwiek komentarze. Tam były <laughs> same tak naprawdę pozytywne. Bardzo się cieszę, że Wam się te odcinki podobają. Jeden z komentarzy również był taki, że takie odcinki są najlepsze, jak i również podobne pozostałe, także bardzo, bardzo się cieszę. No i dzisiaj właśnie <laughs> również z tej okazji mam dla Was nowy odcinek, również z Anią, inną moją klientką, której właśnie też pomogłam podczas zakupów, dlatego że przegląd szafy wcześniej oczywiście też już był zrobiony. No i pokażę Wam znowu na przykładzie kolejnej Ani. <laughs> Ostatnio na Anię mam, słuchajcie, szczęście i bardzo się cieszę, bo do mnie trafiają same wspaniałe, słuchajcie, klientki. Także zaraz z Wami się też podzielę, jak to zrobiłam u Ani krok po kroku, że zamieniłam właśnie jej samopoczucie i wygląd w jej odczuciu ok na wow. No i w ogóle też co się stało, co Ania też powiedziała. No i zobaczycie też stylizacje, które po prostu stworzyłam. Ja dzisiaj, słuchajcie, jestem pierwszy raz w ogóle w kolorze, chyba od 2 czy 3 lat, albo nawet 4. <laughs> Bo ostatnio przez dłuższy czas u mnie były same, same basicowe kolory, a o takiej zielonej bluzie to ja już myślałam od około 2 miesięcy przynajmniej. Także dzisiaj, tada, nowość, możecie zobaczyć Agę w kolorze. Dajcie znać, jak Wam się podoba. <laughs> Ja się dobrze czuję, zobaczymy, jak będzie przez cały dzień. Widzę, że pięknie słonko świeci, mnie tu ładnie oświetla. Mi się podoba w kamerze, jak to też wygląda. No i słuchajcie, oczywiście, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, jeśli trafiłaś tutaj na mój kanał i jeśli Ci się spodoba, serdecznie zapraszam Cię do obserwowania, do subskrybowania mojego kanału, bo tutaj właśnie ze mną możesz osiągnąć swój wymarzony efekt wow, wspaniałego samopoczucia i po prostu możesz polecieć w kosmos. Pozytywnie oczywiście ze swoimi ubraniami, ze swoim stylem. Możesz go rozwinąć, odkryć, jak i również właśnie stworzyć swoją wymarzoną, indywidualną szafę, która tak naprawdę pasuje do Ciebie. Także w dzisiejszym filmie, słuchajcie, będę miała dla Was niespodziankę. Niespodziankę, prezent. Także oglądajcie do końca, zostańcie ze mną. W dalszej części odcinka powiem Wam też o szczegółach. Ok, słuchajcie, przechodzimy do zmiany. Zmiana Ani. Ania jest jedną z moich właśnie obserwatorek tutaj na YouTubie, dziewczyny. I Ania zgłosiła się do mnie o pomoc też właśnie przy dobraniu dla niej idealnych ubrań, w takich, w których właśnie ona się będzie czuła świetnie. Dlatego, że już też przez jakiś czas właśnie obserwowała mnie na YouTubie, już była ze mną jakiś czas, poznała mnie na tyle, że też oglądając i obserwując inne stylistki wiedziała, że to właśnie ja pomogę jej w osiągnięciu wymarzonego efektu, także bardzo, bardzo się cieszę. No i spotkanie z Anią rozpoczęłam od rozmowy, od spotkania właśnie takiego face to face przy poznaniu się przed też wspólnymi zakupami, gdzie omówiłam z Anią właśnie wstępną listę zakupów, co potrzebuje, o co by chciała odświeżyć szafę, co by chciała spróbować nowego, o czym na przykład myślała, ale wcześniej nie miała na to odwagi. Dowiedziałam się też od Ani, że wielokrotnie już próbowała dobrać dla siebie idealne ubrania i dzięki też obserwacji mnie tutaj mojego kanału dokonała jakichś zmian. Natomiast też utknęła w pewnym miejscu i wiedziała o tym, że będzie potrzebowała po prostu pomocy, aby dojść ze swoim wyglądem tam, gdzie ona chce, aby osiągnąć ten efekt. Bo mówiła też właśnie, że przy wspólnych zakupach, kiedy też pytała się męża o poradę, to nie za bardzo mógł jej pomóc, no bo wiecie, jak to jest. To jest tak, że kiedy idziecie z bliską Wam osobą na zakupy, to po pierwsze jest tak, że najczęściej ona Wam powie, że fajnie wyglądacie we wszystkim, bo ona po prostu ma do Was pozytywne uczucia i zawsze w oczach tej osoby będziecie świetnie wyglądać. Jednocześnie też Ania wiedziała, że potrzebuje po prostu fachowej porady co do typu sylwetki, dobierania kolorów i też nadania kierunku swojemu stylowi tak, żeby już była pewna, że te ubrania, w które ona zainwestuje, będą pasowały i też będzie mogła stworzyć dla siebie taką szafę. Dlatego, że również była już zmęczona tym traceniem pieniędzy na nietrafione ubrania, bo one były, wiecie, albo nietrafione, albo były takie okej, że no fajne są, ale szału nie ma. Także cały czas była próba tego złapania, chwycenia tego wymarzonego swojego wyglądu. No i właśnie też wiedziała o tym, że na pewno może uzyskać ten efekt, dlatego zgłosiła się do mnie. Możesz zobaczyć tutaj Anię również przed zmianą. Zdjęcie było robione właśnie podczas wspólnych zakupów. No i tutaj Ania między innymi miała wyzwanie z doborem odpowiednich kolorów dla siebie. I też powiedziała mi o tym problemie, że nie potrafiła stwierdzić, czy jest zgaszoną jesienią, czy jest chłodnym latem i tak dalej. Jednocześnie ja nauczyłam Anię i pokazałam jej, w jaki sposób najprostszą moją taką, wiecie, autorską metodą dobierać dla siebie kolory i dzięki temu ona zawsze będzie wiedziała, jaki kolor do niej pasuje. Niezależnie od tego, czy zmieni kolor włosów, czy będzie trochę opalona, czy mniej opalona, bo to też zależy od pory roku. A jak zmienicie kolor włosów, to też jeśli jesteście zakwalifikowane do 12 typów i do jednego z 12 typów kolorystycznych lub do jednego z 4, wystarczy zmienić kolor włosów i już może to być inny typ urody. Natomiast tą metodą, którą ja uczę, Ania teraz już zawsze będzie wiedziała po prostu, jak ten kolor dla siebie dobrać, dlatego bardzo ułatwi jej to trafne kupowanie ubrań, które też do niej pasują, bo już wie, jak sprawdzać po prostu kolory. No i również Ani wyzwaniem było to, żeby zamienić rurki, słuchajcie, na inny fason spodni. Zamieniłam te spodnie na inne fasony i jednocześnie rurki również zostały, dlatego że to jest część osobowości Ani. Ania również lubi rurki, dopasowane spodnie, jednocześnie bardzo chciała i potrzebowała tego odświeżenia, także zaproponowałam jej właśnie dżinsy wide legs z prostą nogawką, do tego też jeansową koszulę, czyli taki total look, który pięknie wysmuklił jej sylwetkę, jak i również pokazałam, jakie góry może zmieniać, jakie różne właśnie tworzyć stylizacje. Tutaj dobrałam dla Ani butelkową zieleń, w której pięknie wyglądała. Nie mogę pokazać tutaj Ani twarzy, jednocześnie ma kolor włosów, który delikatnie też możecie zobaczyć. Ciepły odcień, ten kolor też pięknie z nią koresponduje. Pokazałam Ani, jak nosić te zestawy, dlatego że wszystkie ubrania, które oczywiście zakupiłyśmy, są kompatybilne i może je łączyć ze sobą na różne sposoby. Dzięki temu uzyskała też, kupując tylko kilka ubrań, mnóstwo zestawów.
I też pokazałam, jak te zestawy właśnie uzupełniać, jak je dostylizować, czyli żeby był dobrze dobrany pasek, buty, jak i również torebka, biżuteria, słuchajcie, na którą Ania w ogóle się też otworzyła, bo powiedziała, że bardzo chciałaby zmienić też biżuterię, dodać do swojej szkatułki, którą już również ma z jakąś biżuterią, urozmaicić ją bardziej. Takie większe kolczyki, które też jej bardzo się spodobały. Przeglądałyśmy kilka, przymierzałyśmy, sprawdzałyśmy i wybrałam dla Ani też te najbardziej pasujące, które też bardzo mocno odświeżą jej zestawy, no i w ogóle też jej styl, bo dzięki temu, że właśnie zakupiłyśmy te ubrania, które do niej pasują, nadałam Ani stylowi oczywiście kierunek i Ania teraz wie, w jakim kierunku w ogóle też rozwijać i budować dalej swoją szafę. Kiedy pójdzie na samodzielne zakupy, w którą stronę w ogóle jakich ubrań patrzeć. To jest świetne, bo już nie będzie zmęczona samodzielnymi zakupami, nie będzie musiała brać męża pod pachę, chodź ze mną i dorać mi, ani koleżanek, tylko już samodzielnie wie, w jaki sposób też to robić. Ok, kolejny zestaw to jest spódnica. Przepiękna spódnica bordo i jak ja ją zobaczyłam w tym sklepie, to wiedziałam, że musimy ją koniecznie przymierzać. Słuchajcie, no i to był też strzał w dziesiątkę, dlatego że Ania powiedziała, że w ogóle by tej spódnicy do przymierzalni nie zabrała ze sobą. Bardzo jej się też spodobała, przymierzała, wiecie, z taką dozą trochę rezerwy. Jednocześnie jak przymierzyła, poglądała się, no mówi, no fajnie, super, podoba mi się. W ogóle nie spojrzałabym na tą spódnicę w sklepie, a Ty ją wzięłaś i wow, super fajnie, bo mam teraz spódnicę, o której w ogóle nie myślałam, bo nawet nie wiedziałam, jakie spódnice do mnie pasują. Także ta spódnica jest na tyle też uniwersalna, że będzie pasowała na każdą porę roku. Powiedziałam Ani, jak może ją nosić i też latem, na różne sposoby, elegancko i też na sportowo. Także właśnie takimi elementami bardzo fajnie odświeżyć sobie mocno szafę, czyli nowym kolorem, nową częścią garderoby, czyli na przykład tutaj spódnica dłuższa w kolorze bordo, właśnie tym kolorem, czyli też ten kolor bordo, kolor butelkowa zieleń, też mocne kolczyki. Te małe elementy, które są naprawdę dobrze do Ciebie dopasowane, robią ogromną różnicę w zmianie garderoby na tą właśnie, co chcesz. Jednocześnie oczywiście pamiętajcie o tym, że przegląd szafy w ogóle nie można tego pominąć. Przede wszystkim dlatego, żeby w końcu wyjść z tego kołowrotka zakupowego, w końcu wyjść z szafy nie mam się w co ubrać i stworzyć taką, która będzie Wam też służyła, która będzie Was wspierała na długo. Oczywiście wiadomo, kiedy jesteście czujne, to wyczujecie ten moment, kiedy zmienia Wasz się styl.
Kiedy zmienia Wasz się styl. Ale powiedziałam teraz, jak za dużo chcę Wam powiedzieć, <laughs> to właśnie przekręcam słowa, ale już mnie z tego znacie. Także wtedy wiecie i znacie swój styl i jest Wam łatwiej wyłapać te momenty, kiedy on się po prostu zmienia. Kolejny przykład jednego z zestawów to są szare spodnie, biała bluzka, która jest bardzo ciekawa i dzięki właśnie tej asymetrii swojej pięknie też podkreśla sylwetkę, jest ciekawa. Dzięki właśnie dobremu ułożeniu tej bluzki fajnie też podkreśla delikatnie nam talię. To jest coś nowego, coś odświeżającego, coś takiego bardziej eleganckiego. Jednocześnie, kiedy właśnie tutaj Ania też zmieni buty, ten zestaw można spokojnie też przerobić, że tak powiem, na zestaw bardziej sportowy, na luzie. No i tutaj właśnie torebka, którą też delikatnie widać, jednocześnie pokażę Wam ją też w zbliżeniu, która jest przepiękna, która tak naprawdę tak zdobi ten zestaw, tą stylizację, że jest właśnie również takim bardzo elementem podnoszącym całą prezentację tego zestawu. Słodka torebeczka, no przepiękna. I to jest torebka, która jest bardzo podobna do oryginału torebki Cult Gaia. Zobaczcie, która jest po prostu przepiękna, również bardzo, bardzo mi się też osobiście spodobała i do Ani tutaj tego stylu, tego zestawu też przepięknie pasuje. Także również coś mocno takiego odświeżającego. No i też to, czego Ania absolutnie się nie spodziewała, sukienka. Sukienka, słuchajcie, również asymetryczna. Dzięki temu, że ona jest właśnie asymetryczna, też ciekawie wygląda i ciekawie się prezentuje. Ten styl jest bardzo odświeżony, jest taki stylowy. Na to zarzucona marynarka, ona wcale nie musi być ubrana, może być lekko zarzucona, tylko też na ramiona. Tutaj można również ten zestaw zmieniać na elegancki, na bardziej sportowy. Także to jest kilka przykładowych właśnie zestawów, które stworzyłyśmy podczas zakupów z Anią. Bardzo dużo ubrań też przymierzałyśmy, dlatego żeby Ania właśnie nauczyła się też samodzielnie kupować, samodzielnie sprawdzać, jak dobierać te ubrania. Dlatego, że wcześniej w ogóle na to nie zwracała uwagi i bardzo dużo dowiedziała się też sama o sobie, jak mi powiedziała, o tym, że nigdy na niektóre rzeczy, na niektóre elementy w ogóle by nie spojrzała i teraz wie dzięki temu, że właśnie tak dużo przymierzałyśmy, sprawdzałyśmy, że ja pokazywałam Ani też co z czym łączyć, jak może przerobić na przykład zestaw elegancki na zestaw sportowy i też odwrotnie, Bardzo dużo nauczyła się o sobie i teraz ma też taką przejrzystość, jak tworzyć tą szafę dalej, jak radzić sobie samodzielnie podczas zakupów. No i wystarczy tylko później co jakiś czas odświeżać, jeśli pilnujesz cały czas oczywiście tego stylu swojej szafy, jeśli jesteś czujna, jeśli nie zaczynasz przeładowywać tej szafy, a pilnujesz i sprawdzasz, no i oczywiście rano, kiedy wstaniesz, to po prostu z chęcią, z przyjemnością, jak petarda lecisz do szafy i po prostu się ubierasz i lecisz z tym dniem. I o to właśnie chodzi. Ania zakupiła wszystkie ubrania, które potrzebowała, mocno odświeżenie szafy. No i kiedy rano wstaje, to z przyjemnością podchodzi do szafy i się po prostu ubiera. Tutaj możecie zobaczyć zestawy też, które już sama tworzy, które mi przesłała, idąc właśnie też pewnie do pracy, kiedy zaczyna dzień, ogromną przyjemnością, satysfakcją, a co najważniejsze, z niesamowitym, wspaniałym samopoczuciem. Możecie również tutaj też przeczytać opinię Ani, którą mi napisała po wspólnych zakupach. Także ja jestem bardzo zadowolona, jest wiosna, chce się żyć, potrzebne jest takie odświeżenie szafy, swojego stylu, bo to niesamowicie podnosi właśnie pewność siebie, swoje samopoczucie i zupełnie inaczej wtedy w ciągu dnia po prostu funkcjonujesz. Także dziewczyny, zapraszam Was na wspólne zakupy, no i oczywiście przegląd szafy tej wiosny wspólnie ze mną. Jeśli chcecie naprawdę osiągnąć niesamowite efekty, wow, to zapraszam Was serdecznie. Zostawiam Wam link w opisie tego filmu do przeglądu szafy, jak i zakupów. A teraz wspomniany prezent, niespodzianka dla Was. Słuchajcie, bardzo dużo komentarzy, bo ja wszystkie Wasze komentarze czytam. Na pewno na prawie 100% komentarzy odpowiadam, także bardzo Wam za nie dziękuję. I piszecie w komentarzach również też, z czym macie problem, co Wam się podoba, co wyciągnęłyście dla siebie z tego filmu i tak dalej. I pomyślałam sobie, żeby po prostu też tworzyć, oczywiście nagrywać, tak jak zawsze, materiały dla Was, które są dla Was najbardziej pomocne. Dlatego stworzyłam ankietę, o której wypełnienie Was po prostu proszę. To zajmie Wam 2-3 minuty i w tej ankiecie chodzi o to, że odpowiadasz na pytania, z czym masz największy problem w dobieraniu ubrań dla siebie. Jeśli wypełnisz tą ankietę, wtedy możesz odebrać swój prezent. Jest to prezent, który pomoże Ci ściągnąć swoje blokady, przekonania, który nada też, który może nadać kierunek Twojemu stylowi. Taki materiał, który na pewno będzie takim pierwszym krokiem w ogóle w odkrywaniu Waszego stylu, który z pewnością Wam pomoże. Także link do tej ankiety również zostawiam w opisie tego filmu. No i co? Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek również Wam się podobał, podobała Wam się zmiana kolejnej Ani, mojej widzki. Także co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Papa. Wypełniajcie ankietę i do zobaczenia być może na żywo. Hej! A jak nie, to w następnym odcinku. <laughs>